No zostaw subika, no zostaw, zostaw. Kurwa, zostaw, bo ci na chatę wjadę, ci kurwa grabiami matkę zaor. Przepraszam, zostaw.
Ślizg, zrobisz ślizg, historycznie nie zrobisz.
Nie zrobię.
No zróbże ślizg.
Ale walę się.
Ślizg. Spróbuj. Spróbuj.
<laughs>
O kurwa mać.
Mamy tutaj skrzynię biegów od 1 do 3. Niestety brak wstecznego i trzeba wjebać silnik do bagażnika, żeby się cofać. Tu jak nas ktoś wkurwi, używamy katapulty. Możemy wyjebać od 1 do 4 osób. Termometr podający skalę w Fahrenheitach. Maszyna losująca oraz nagrody. Tu jest guzik bezpieczeństwa. Jeśli widzimy jakiegoś pirata drogowego, możemy w niego zajebać rakietą od koloru do wyboru. Tu jest oczywiście kierownica, prawo, lewo, nitro, lepiej go nie używać. No, tutaj oczywiście mamy muzykę, możemy głośniej, ciszej robić. Tu mamy drążek. Ustawiamy na jedynkę, jeśli mamy jedną osobę w samochodzie, na dwa, jeśli mamy dwie osoby i tak dalej. Jeśli nam się popierdoli, wciskamy reset.
Idziesz odpalać samochód, a na zewnątrz jest minus 10 stopni Celsjusza. Wkładasz kluczyk do stacyjki.
Przepraszam bardzo, czy przyjmuje pan księdza po kolędzie?
Kogo?
Księdza po kolędzie czy pan przyjmuje?
W żadnym wypadku.
A dlaczego?
Pedofilii? Zboczeńców?
Puk.
Co?
Puk. Puk.
Kto tam?
Nie kurwa kto tam, tylko puk mi daj. Kot puk. Źle wpisałem 3 razy.
Co?
Na drogę patrz! O, jeszcze mi wypadł przez okno. Gładziutka ta obudowa.
Co ty sobie kurwa pogrywasz?
Przepraszam, wymsknął mi się.
Ahí pasó.
Ahí va, a ver. Una carrera.
Ahí va, ¿eh?
Już się zmęczyłyśmy, bo ćwiczymy dzisiaj tak długo i zastanawiamy się, jak pan ocenia nasze figury. Tak tutaj ile by pan ocenił? Tak?
Ta jest lepsza dla mnie od pani.
Tak?
Tak.
Jest dobrze?
O!
10 tysięcy w portfelu. Ile?
Asystent pasa ruchu, proszę bardzo. E36. Sam koryguje, sam skręca. Na chuj wam Tesla, zobaczcie.
Dina dina rika suku ibarat dina dina sing tau rika sayang.
Помни этот движ, помни этот движ. Детка, ты со мной летишь.
Motor jalan sendiri ini.
Dobra, to teraz słuchaj. Cracovia to kurwa, mówisz tak. Cracovia to kurwa jebać Cracovię, tak czy nie? Cracovia to kurwa jebać Mów, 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 mów.
Kurwo jebana! Mów kurwo, bo cię zabiję. Szmato jebana.
Cracovia to kurwa nikt nie
Mówisz kurwo?
Jack. Black. Hold up. Ring ding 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 ding. Ring ding ding ding.
Kurwa, po chuj ty hamujesz? Ja zaraz to wyrzucę, kurwa.
Tak się jedzie z Nie, no dobra, spierdalaj z tym aparatem, kurwa. Ja pierdolę.
Ty, teraz to masz kolczyki jak te murzyny, kurwa.
O kurwa.
Stary, zostaw sobie go, kurwa. Do twarzy ci z nim.
Nie wkurwia.
Dziękuję. Przepraszam, mogę panią o coś zapytać?
Słucham?
Ale muszę to pani powiedzieć na ucho. Dwa razy melon miodowy. Świetny numer. Ale stary, 9 złotych.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
The day you walked away, you were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind. Love's so hard to find.
Mają baśnie. Jesteś wyzwolony, już wiesz, co tego powodem, że wszystko się mieni i jest kolorowe, bo druga piksa wjeżdża na głowę.
Wolniej, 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 wolniej! Wolniej, kurwa!
Ty!
No!
Było 50, tak jak i my.
Ja pierdolę, chłopie, od razu prawo, lewo, nie? Ty przejdź wolniej, bo gościa może jeszcze kurwa ściągnąć potrzebny.
Człowiek się stara, myśli, kombinuje, nagrywa, a taka przyjdzie, dupą pokręci, w pizdu wyświetleń, a chuj nie robota.
O kurwa, o kurwa! O kurwa!